Witam serdecznie na kanale Tom-cruiser. Zapraszam wszystkich do oglądania kanału. Dzisiaj wycieczka na drugą stronę fjordu, który jest yy, za mną. Tam, gdzie widać tą antenkę, mam nadzieję, że widać, a jak nie, to zaraz zbliżenie będzie. Sam fjord ma piętnaście kilometrów. Żeby tam się dostać, trzeba by jechać wzdłuż, okrążyć i wylądować tam dokładnie po drugiej stronie, gdzie jest e, maszt telewizyjny, antena. Najlepsze miejsce na panoramę, która się pięknie rozpościera na całe miasto Stavanger. Sami zresztą zobaczcie. Nie będę przedłużał. Zaczynamy. To tam też. Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. A że są to moje początki na YouTube, wybaczcie wszystkie wpadki, niedoskonałości, no i takie tam. Tom-cruiser, projekt, który rodził się, mogę powiedzieć, od dawien dawna. Powstał z potrzeby jakiegoś wewnętrznego dzielenia się radością, z poznawania świata, ludzi, ciekawych miejsc, niesamowitych historii i uchwycenia tego wszystkiego w obiektywie. Chwile, które jak wiemy są niepowtarzalne i ulotne. No dobra, może coś na temat samej trasy. Z miejscowości Hommersåk na szczyt prowadzi szeroka droga i gdyby nie szlaban, to można by tam wjechać samochodem.
Trasa ma długość około trzy i pół kilometra i można ją pokonać pieszo w lekko ponad godzinę. Jest to bardzo popularny szlak turystyczny, nie tylko dla pieszych wędrówek, ale też i kolarstwa górskiego czy przełajowego. Co ważne, trasa jest otwarta przez cały rok i jest atrakcyjna o każdej porze roku. Wysokość góry to dwieście siedemdziesiąt dziewięć metrów nad poziomem morza. Trzeba zaznaczyć także, że żadna inna góra w okolicy nie ma tak dobrego widoku na Stavanger jak właśnie Lifjellet. Oczywiście jest kilka dróg i szlaków, aby dotrzeć na szczyt, ale jak już jesteście tam, to rozpościera się fantastyczna panorama na cały fjord zwany Gandsfjord, który ma według różnych źródeł piętnaście szesnaście kilometrów długości. Przy takiej pogodzie jak dzisiaj widoki na całej trasie po prostu zapierają dech w piersiach. Sami zresztą ocencie. W takim miejscu i w takiej chwili szybko zapomina się o lekkiej zadyszce, która towarzyszyła nam na górę, na ten nasz wymarzony cel. Humory jednak dopisują i na pewno będzie co wspominać. Będąc u celu, to jest na szczycie, można długo się delektować chwilą. No, po czym przychodzi kolej na nieuchronny y, powrót. Zjeżdżamy szutrówką, a sam powrót okazuje się nie lada frajdą, z odrobiną adrenaliny, no bo zarówno długość zbocza, jak i kręta droga zmuszają do stałego trzymania ręki na hamulcu. Nasza podróż na szczyt góry dobiega niestety końca, ale jest to na pewno dopiero początek naszych wycieczek, na które już teraz Was serdecznie, moi kochani, zapraszam.
No cóż, piszcie, co sądzicie o norweskiej przyrodzie i czy w ogóle podobają Wam się takie klimaty. A może macie jakieś propozycje i uwagi? Wszystkich pozytywnie nakręconych podróżników i wszystkich widzów pozdrawiam ze wspaniałej Norwegii. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!